Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy wtorek, dwudziesty pierwszy dzień października, godzina dwunasta wybiła, zaczynamy nasze spotkanie. Dajcie znać na czacie, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Ja przechodzę już, moi drodzy, do tego, co ważne, czyli informacja o tym, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Proszę o tym pamiętać i być tego świadomym. Pamiętajcie również, że to, co pokazuję, ma charakter edukacyjny. Nie są to porady, nie są to też rekomendacje inwestycyjne w rozumieniu prawa. Jest to moja prywatna opinia na temat aktualnej sytuacji technicznej na rynkach finansowych. Zaczniemy od indeksów. E, za chwilę dolar, bo poziom, który trzyma dolara, poziom FIBO już bardzo blisko, więc też muszę o tym poziomie wspomnieć, ale może zaczniemy od indeksów amerykańskich. Tutaj układ Butterfly'a wydaje się, że będzie zaatakowany już niedługo. Wczoraj mówiłem o tym, że ta fala C D idzie. Ten wolumen i tendencja, jaką zaznaczaliśmy na wolumenie na obrotach, ona się utrzymuje, więc to jest bardzo ważna informacja techniczna, czyli mamy pełną zgodność. FIBO fale wolumen, punkt D oczywiście zakończenie na poziomie FIBO, wzmocnienie kolejnym poziomem, dwa mierzenia zewnętrzne na Nasdaqu sto dwadzieścia pięć pięćset dwadzieścia trzy, bardzo ważny poziom, no i ta formacja się po prostu na naszych oczach zaczyna realizować. Jeżeli chodzi o S and P, zobaczmy, sytuacja podobna, też mamy mierzenie, też mamy właśnie mierzenie te, od czego się zaczyna budowanie całej formacji, czyli mierzenie fali X A. Punkt D widzimy jest wyżej, sześć osiem cztery trzy. To jest ten poziom. Chwilowy przystanek, chociaż tego popytu, no on widzę, że jest, ale w tendencji, tak jak pokazałem na Nasdaqu, raczej malejącym, e, malejącej. Chwilowy przystanek może być, natomiast nie sądzę, żeby ten podwójny szczyt tutaj z poziomu sześć siedem sześć cztery, czyli z dziewiątego października był jakimś ważnym po-, poziomem do tego, żeby cena gdzieś tam obroniła ten poziom. Wydaje mi się, że nie. sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden zdecydowanie wyżej, no i zdecydowanie bardziej poziom harmoniczny, bo przecież piękny układ zewnętrzny i na S and P, na Dow Jones i na Nasdaqu. Na Dow Jonesie sytuacja też podobna, bo tutaj zobaczcie, ten popyt się buduje, on też jest tak, patrząc na te poprzednie Akcje porównując z podażą mniej więcej na równi, więc widzimy, że ten popyt już maleje, już to jest ewidentna przewaga, ja bym powiedział nawet gdzieś ukryta podaż się zaczyna pojawiać, bo tutaj było doskonale to widoczne od ósmego, dziewiątego, dziesiątego, e, potem szesnastego, prawda? I ten popyt, on jest malutki. No, układy oczywiście są wyżej, e, formacja harmoniczna z zakończeniem na mierzeniach zewnętrznych, dokładnie tutaj, zobaczcie, czterdzieści siedem, czterysta dziewięćdziesiąt jeden, pięćset pięćdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt jeden fali B C i fali X A punkt D stoi dokładnie tutaj. Piękna formacja harmoniczna, na którą też czekamy. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, nie Nasdaqa, tylko o DAX-a niemieckiego, Nasdaq już był tam na Nasdaqu te układy, te układy, moi drodzy, zewnętrzne, w ogóle na indeksach amerykańskich. Tutaj mierzymy cały ten ruch spadkowy na DAX-ie sześćdziesiąt jeden, tak, to jest to, co już widzę, że bardzo ładnie rynek wyłapał. Druga część układu, wydaje mi się, że drugie, druga część będzie, czyli fala X A B już jest widoczna i tu brakuje B, C i punkt D. Zwracam uwagę na te dolne cienie, proszę zobaczyć, czternasty, piętnasty, szesnasty, kolejne trzy dni. E, zaznaczmy, bo to wsparcie, tutaj ten poziom zielony może być zaatakowany. Odczytamy, jakie to są wartości. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery tysiące, a więc okrągły poziom, zobaczcie, testowany trzykrotnie przez trzy kolejne sesje, może być na zasadzie budującej się formacji harmonicznej, czyli punktu C, ten poziom przetestowany i dopiero wyjście górą na dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery pięćset dwadzieścia dziewięć. Tutaj popyt też jest mały. Zwróćcie uwagę, że ten popyt na indeksach, nie tylko amerykańskich, ale ogólnie na tych największych indeksach, na londyńskim również widać, on maleje, więc to jest dla mnie informacja, że już ci kupujący naprawdę pomalutku się wygaszają. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Technicznie wszystko dobrze działa i zaczyna mi się no, bardzo podobać, tak, jeżeli chodzi o takie połączenie właśnie Fibo fale wolumen. Podobnie jest na dolarze, bo ten poziom, który wydaje mi się, że będzie istotny, no technicznie to na pewno, prawda, bo takie mierzenia jak małe, duże F I, czyli wewnętrzne sześćdziesiąt jeden, zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden są poziomy bardzo ważne, na pewno nie są obojętne. Zresztą tutaj zobaczcie, ile razy w przeszłości te dołki, począwszy od dwudziestego czwartego lipca, potem dziewiąty dzień czerwca, potem nie czwartego września, potem trzeci dzień października, no i znowu te, to przełożenie mamy trzy sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt. Proszę zobaczyć, mamy klasycznego F T S A. Ja uważam, że ten poziom Fibo na dolarze, no może zatrzymać dolara, może te spadki zatrzymać, wypełniając F T S A, księgując precyzję, łapiąc te dwa poziomy i dopiero początek nowego impulsu wzrostowego od tego miejsca może się na dolarze zacząć, więc też o tym pamiętamy. Zobaczmy etka, zobaczmy funta, interwały może troszkę mniejsze H jeden.
Jak to wygląda? Poczekajmy, aż się załaduje, czy będą spotkania. Tak, moi drodzy, dzisiaj system arabski. No, myślę, że już dużo osób na niego czekało. Będę pokazywał moje ostatnie zagrania, będę pokazywał, w jaki sposób można interpretować ten system. To jest bardzo fajna opcja dla traderów zabieganych, zapracowanych, dla tych, którzy nie mają czasu, bo są wyższe interwały. Tam troszeczkę inaczej do tematu podchodzimy, inaczej jak na strzałkach, ale celowo chcemy dać różne rozwiązania na wyższych, na niższych interwałach. Dzisiaj o godzinie osiemnastej. Dajcie znać, czy doszło zaproszenie. System arabski. Dzisiaj już zaczynamy się tym tematem zajmować na poważnie, więc wchodzimy w kolejne narzędzia, tak jak mówię, na wyższych ramach czasowych, wyższe interwały. No, myślę, że ciekawa opcja dla tych traderów zapracowanych, zabieganych, którzy nie mają czasu, a chcieliby się też tradingu czy inwestowania, bo to już jest jednak wyższe interwały czasowe, to się bardziej kojarzy z inwestowaniem. E, więc będziemy to wszystko ćwiczyć. A dzisiaj o osiemnastej zaczynamy. Jeżeli chodzi o Edka, zobaczcie mierzenie od ostatniego dołka, sześćdziesiąt jeden, no właśnie, klasyka gatunku, nie ma wolumenu. Tutaj podejrzewam, że jeszcze może być jedna zrzutka, bo zobaczcie, że wolumen jest, w sensie nie ma wolumenu popytowego, tak, bo wolumen jakiś zawsze jest, a zawsze, zawsze jest jakaś przewaga. Tutaj jest przewaga sprzedających, odbicie B, C, punkt D, troszeczkę wyżej, jeden piętnaście osiemdziesiąt dwa. No, układ harmoniczny jak najbardziej ma sens, więc na to czekam. W tym momencie to sześćdziesiąt jeden sobie obserwuję i, i tę reakcję, ale ten wolumen podażowy na euro-dolarze jest dosyć duży. Patrząc na funta, co się dzieje, to też mierzymy od dołka do szczytu. Zobaczcie, że tu mamy jeden do jeden. Mamy ruch mierzony, mamy równość fal, czyli A, B, B, C i C D. Zobaczcie, troszkę niżej na pięćdziesiątce, a pięćdziesiątkę, jak wiemy, funt bardzo lubi. No, ciekawy setup, bo tutaj mamy też taki Z Z B, czyli ten szczyt z czternastego października, on może być złapany, to są okolice jeden trzydzieści trzy pięćdziesiąt dwa, jeden trzydzieści trzy pięćdziesiąt dziewięć, no wszystko precyzyjnie wygląda, nie można powiedzieć. Tutaj jeszcze dodajmy zewnętrznego mierzenia do zewnętrznego poka, ale on tam jest bardzo blisko, dokładnie, a wypada no ciut niżej, tak, sto sześćdziesiąt jeden tego zewnętrznego, F S sto, czyli równość fal i pięćdziesiąt, którą funt lubi. Mocne wsparcie jeden trzydzieści trzy pięćdziesiąt dziewięć. Przechodzimy dalej, zobaczmy Bitcoina. Co się dzieje? Tutaj wydaje mi się, że motyw S S W. E, motyw S S W, moi drodzy, idzie dlatego, że zobaczcie, no blokada na Fibo, to jest to, o czym mówiłem, czego się troszeczkę bałem, e, bo sześćdziesiąt jeden, jeżeli na Bitcoinie napotyka taki poziom, prawda, ten opływ wynikający z tego wewnętrznego mierzenia, zazwyczaj ta reakcja jest, prawda, więc też jakby się ktoś zastanawiał, jaki poziom fajnie działa, często cena reaguje na Bitcoinie, to jest sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden i to od lat, moi drodzy, ten poziom bardzo ładnie pracuje. To oczywiście może być pierwsza część układu, czyli początek tego tworzącego się tej formacji wewnętrznej, harmonicznej układu Gartleya, bo to mam oczywiście na myśli, czyli ten punkt B pomocniczy na sześćdziesiąt jeden, a punkt D docelowy na siedem osiem sześć, czyli sto trzynaście trzysta dziesięć. Poziom widzimy, że może być wyżej. Układ harmoniczny, on się na naszych oczach, moi drodzy, buduje, więc na tę formację na Bitcoinie również czekam. Zobaczmy złoto, co się dzieje na złocie, te spadki. Tak, no idziemy w układ trójfalowy, tutaj chyba nie ma już żadnych wątpliwości, że te spadki, one za chwilę mogą, moi drodzy, nawet przyspieszyć, tak? To już wam pokażę, wiecie, żeby nie było zaskoczenia, że za chwilę będziemy księgowali poziomy, no nowe dołki w sensie wybicie z siedemnastego. No co chodzi? Tu mamy dwa. Jeżeli ktoś by mnie zapytał, jakie są dwa najważniejsze poziomy dla mnie, techniczne wsparcia na złocie, to pokazuję te dwa mierzenia, już tłumaczę. Mamy mierzenie F S sto, mamy równość fal, czyli na górze A, B, C i D. Ciekawy motyw, bo korekta płaska. Rzadko się pojawia, no ale równość fali jest, F S sto mamy, mamy. cztery tysiące sto osiemdziesiąt osiem, cztery tysiące sto pięćdziesiąt dwa to jest poziom, bym powiedział, mocniejszy, dlatego że on wynika, zobaczmy, z układu harmonicznego X A B, czyli punkt B na sześćdziesiąt jeden, to jest ten dołek, który też na live'ie pokazywałem, mówiłem o nim w zeszłym tygodniu. On się nam przyda w kontekście takiej pomocy, prawda, bo punkt B jest bardzo często pomocniczy w układach harmonicznych, a punkt D decyzyjny, najważniejszy, cztery tysiące sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt trzy i to mierzenie, tutaj ten poziom widzimy, że może być zaatakowany, dlatego uwaga, ta fala C D, ta fala spadkowa, która idzie, ona może przyspieszyć, bo bardzo często to markowanie ceny, ten sztuczny ruch na fali C D w układach harmonicznych, tak jak tutaj widzimy, że się prawdopodobnie tworzy, on jest szybki, tak? No jak sama nazwa mówi, sztuczny, markujący, czyli może być to pewnego rodzaju zmyłka, tak? A widzimy, że technicznie miejsca mamy, no bo te wsparcia są dopiero troszkę niżej. Jeżeli chodzi o silver, sytuacja, zobaczmy jak to wygląda, ale technicznie też tego miejsca mamy. Tutaj zewnętrzne mierzenie, mówiłem o tym, patrzcie, pięknie ten dołek. Ciekawie to wygląda, że na srebrze już to się wszystko posypało. Dołek na sto sześćdziesiąt jeden zadziałał, moi drodzy, więc to jest poziom bardzo, bardzo ważny. Zobaczmy w kontekście F T S-a, czy nie ma tam potwierdzenia. Jest, jest, zobaczcie, sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden. Naprawdę uwielbiam takie setupy, gdzie widzimy, że te poziomy po pierwsze są blisko siebie, po drugie rynek na dużej dynamice, dlatego tak mocno akcentowałem na złocie, że ta duża dynamika, to sypnięcie, to wyciskanie może się pojawić na złocie, prawda, ta uderzając w poziomy Fibo, a co ciekawe, na srebrze już to uderzenie było. Już to uderzenie widzimy sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden, F T S A bronimy, może być test, prawda, i test Fibonacciego, czyli ponowny atak na poziomy czterdzieści dziewięć przecinek dwadzieścia. No piękne poziomy Fibo stoją, do nich sobie na pewno jutro wrócimy, bo one mogą stanowić po prostu mocną zaporę popytową, mocne wsparcie na rynku srebra. Jeżeli chodzi o rynek ropy, zobaczmy.
Jak wygląda sytuacja? Tak, no tutaj mówiłem o tych nadbiciach, odbijam. Moi drodzy, tutaj jeżeli chodzi o rynek ropy, kiedy będzie zmiana trendu? No oczywiście z pomocą przychodzi overbalance, czyli moment wybicia, będzie bardzo ważny. Nie będzie to niestety prawdopodobnie takie łatwe, bo zobaczcie, że tutaj dwa dosyć silne opory, dosyć silne poziomy, przebić się przez coś takiego, taką zaporę, to najpierw mamy tego one-to-one'a niebieskiego, potem mamy Fibo, potem mamy kolejny poziom sześćdziesiąt jeden, nie będzie tak łatwo. Tutaj mamy też Z Z B, więc tutaj na pewno jakieś zlecenia leżą, pięćdziesiąt osiem dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt sześć, te poziomy mogą być atakowane i przebijane, ale to może w czasie się wszystko wydłużyć, więc uważam, że to jest raczej druga końcówka tego tygodnia, ale to dobrze, bo będziemy też live'y i w czwartek zrobimy o piętnastej i w piątek od dziewiątej, moi drodzy, nauka na żywo, więc już Was serdecznie zapraszam. Będę oczywiście zaproszenia również wysyłał na maila, a dzisiaj system arabski, przypominam, godzina osiemnasta, bardzo ważne spotkanie, link rozumiem, że na czacie już jest. Także tutaj na ropie pamiętajmy, te dwa poziomy i w tym momencie, jeżeli rynek by je dopiero wybił, możemy prawdopodobnie myśleć, mówić o tym, że zmiana tendencji ze spadkowej na wzrostową dopiero zaczyna się pojawiać. Zobaczmy rynek K K, jak to wygląda, czy tam też mamy podobną e, sytuację. Tutaj jest moment, moment realizacji korekty, wydaje mi się, już Wam to pokażę. Tutaj mamy mierzenia, tylko tę czerwoną linię sobie zostawię, ona się może przydać. E, już mówię do, do czego. Zobaczcie, ten dołek nie wybił zarówno, to znaczy ten dołek, ten dolny cień, tak, z tego dołka z piętnastego, z trzynastego, tworząc możliwy setup jeden do jeden. Proszę zobaczyć, że tutaj jak się dobrze przyjrzymy, to od tego górnego cienia może tworzyć się układ harmoniczny. Ja o tym wczoraj mówiłem, w tym momencie, no coraz bardziej jestem przekonany do tego układu, że idziemy w harmonię, a jeżeli w harmonię, to oczywiście punkt D na siedem osiem sześć to jest pierwszy przystanek, więc zaznaczam dosyć dwa ważne poziomy, dwa ważne opory, gdzie rynek po pierwsze, rynek K K może dojść i może odbijać sześć pięćset dwadzieścia trzy, sześć pięćset siedemdziesiąt dwa. Ten wyżej oczywiście mocniejszy, no bo układ harmoniczny, natomiast po drodze równość fal, czyli jeden do jeden. E, fajne geometrie, ładne poziomy, no i oczywiście układ harmoniczny, siła sama w sobie. Gaz ziemny, zobaczmy N G kropka Z i potem nam zostaną waluty chyba, tak? Jeny jeszcze, wiem, że są dosyć, a bardzo ładnie ostatnio chodzą, parę z jenem japońskim. Pokazywałem to na live'ie w zeszłym tygodniu, czwartek, piątek, w piątek zwłaszcza łapałem, e, bardzo fajnie, bardzo fajne pary w ogóle do nauki, wiecie, pary z jenem japońskim, dolar do jena, bardzo taka spokojna para, jeżeli chodzi o euro jena również, funt do jena, no bardziej dynamiczna. Zobaczmy na gazie ziemnym, jak to wygląda. Czy tu już idziemy w tę harmonię, bo tutaj z D jeden ja to pokazywałem w zeszłym tygodniu, to mierzenie, sześćdziesiąt jeden zaatakowane, tak, możemy iść.
Możemy iść, już Wam mówię dlaczego i tutaj dodamy to mierzenie, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dlaczego mówię, że układ harmoniczny się tworzy? Bo idzie fala C D, a fala C D, pamiętajmy, to jest fala najważniejsza, fala kończąca. Każdy układ, czy wewnętrzny, czy zewnętrzny, czy Gartleya, tak jak tutaj, zobaczcie, jest zakończenie układu harmonicznego zawsze w punkcie D na siedem osiem, tak? No i tutaj ten poziom już widzimy, mierzenie stoi, Fibo jest cztery dwadzieścia osiem, troszkę niżej na cztery osiemnaście, tak, cztery osiemnaście tutaj jest sto sześćdziesiąt jeden poka, tu mamy bardzo ładną strefę, tak zwany obszar Fibo, pomiędzy jednym, jak sama nazwa mówi, prawda, definicja wskazuje, pomiędzy jednym a drugim poziomem, pomiędzy sto sześćdziesiąt jeden, siedem osiem, ten zwrot, to wypełnienie tutaj, realizacja układu na gazie ziemnym może się pojawić, więc na to czekamy. No i te pary z jenem japońskim obiecane, bardzo ładnie się zachowują ostatnio technicznie, bardzo fajne w ogóle do scalpingu, do użycia najnowszych systemów, no bo tam na strzałkach też pracujemy cały czas. On, zobaczcie, jak to pięknie chodzi wszystko. Łapiemy te poziomy, mamy sto sześćdziesiąt jeden, mamy sześćdziesiąt jeden, swoją drogą bardzo ciekawa okazja, zobaczcie, zobaczcie, co atakujemy, moi drodzy, sto sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt jeden, mamy F T S A, mamy, no ciekawie to wygląda, piękna strefa, piękna strefa, w tym momencie zaatakowana, więc poziomy oczywiście obowiązkowe, na pewno do obserwacji, idealnie księgujemy F T S A w tym momencie na dolarze do jena. Zobaczmy euro-jena, bo euro-jen jest troszeczkę opóźniony względem dolara do jena, co ciekawe, bo ejek jest z reguły szybki, a tutaj mamy, a on sześćdziesiąt jeden jest przed nami, prawda, a tamto sześćdziesiąt jeden na dolarze do jena jest księgowane. No ciekawy poziom, sto siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery przed nami, też mocny opór, zobaczcie, równość fal F S sto, czyli A na dole, B, C i D, czyli A B równa się C D, punkt D wypada na dokładnie poziomie sześćdziesiąt jeden i osiem, technicznie istotny, bardzo ważny poziom do obserwacji. Funt do jena na zakończenie, tutaj zobaczcie, wejdzie to mierzenie też podobne, czyli mierzymy całą falę tego górnego cienia, sześćdziesiąt jeden właśnie przed nami, dodajmy zewnętrzne mierzenie, tam będzie sto sześćdziesiąt jeden troszkę wyżej, no nie zmienia to faktu, że oba poziomy, czyli wewnętrzny, zewnętrzny, bardzo ważne do obserwacji i do ewentualnego wyznaczenia setupu, czy też poszukiwania okazji między dwieście trzy pięćdziesiąt pięć i dwieście trzy osiemdziesiąt dwa i na te poziomy na pewno czekamy. Dzisiaj godzina osiemnasta, ja już się, słuchajcie, zaczynam przygotowywać system arabski z, oficjalnie startuje, także serdecznie zapraszam, link macie.